Siemano widzowie. Dzisiaj to już jest chyba trzecia część tego, podboi, jak robię podboje arabskie. Ogólnie normalnie to ja musiał jeszcze walczyć z Rosją, bo tutaj na Kaukazie te prowincje tutaj. A przez to, że jest taka mapa i przez to, że nie mogę tutaj przyjąć tych prowincji, bo jest to pustkowie, to nie mogę tego przejąć. Dlatego po prostu nie mogę zrobić całych podboi i w sumie wtedy by mi było o wiele, wiele trudniej. Nowa era. Era przyszłości, ojejku. W ogóle ja nie wiem, którego roku się to zaczyna. To wszystko pięknie płynie, 50 koła tutaj jest. No i zaraz będziemy atakować Maroko. Tam jest 100 ileś tysięcy. Dobra. Jakieś jeden koła, tutaj było chyba 4 koła, nie zdążyłem zauważyć. Uwaga! Tutaj było dużo, 13 koła. Tutaj te 14 koła przenieść sobie tu. Bo już i tak jedynie gdzie mam jeszcze port to tutaj. I ty się wbij tu. Pusto, tutaj było 2 koła, to dużo. O ja nie mogę, ty wiesz, jak sobie gdzieś płynie. No gdzie ty mi płyniesz? Oj, ja nie mogę, dobra. Łap ich szybko tutaj, w tej Algierii. Oj, ja nie mogę, sojusznicy mi wypowiedzieli wojnę. Ale nie od Maroko, tylko oni po prostu są w sojuszu i wypowiedzieli mi wojnę. Naprawdę świetnie. Tego Djibouti to nie zauważyłem, ile tam on ma armii. 3 wojny naraz, po raz kolejny już będę prowadził. Wiem. Djibouti, Kenia, wojna. To było 13 koła, to dużo. Czemu w tej Somalii tutaj na górze mam taką słabą armię? W ogóle jestem ciekaw, kto mi wypowiedział najpierw wojnę. Kenia czy Djibouti? Chyba raczej Kenia, bo Kenia mnie mniej lubiła. Tutaj już prawie padli. Dobra, tu Maroko podbiję sobie całe. Ja dosłownie nie wytrzymam zaraz z tym Maroko. Tutaj mam prowincję na dwójkę i rekrutuję tutaj prawie tyle samo, co w prowincji na jedynkę.
Dobra, ja zrobię sobie tutaj takie coś. Elo. Coś się tam jeszcze próbują. Gdzie? Dobra, tam ci już skończyli. Jakieś 4 koła tam płynie. To niedobrze. Te 5 koła niech idzie tam. Te 4 niech idzie tam. Ten jeden koła niech idzie tam. Wbili się. Oj, juj, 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 juj. Jaka to jest prowincja na dwójkę? To ile to ja mówię? A, to się jeszcze asymiluje pewnie. Nie. No chutypek mi ich plądruje. Typo, nie warto plądrować, stary. Dobra, zrekrutuj tutaj coś w tym Iraku, Kuwejcie. Skąd oni jeszcze tam armię mają? Oni tam jakieś marne jednostki jeszcze dosyłają. Dobra, niech tam ci tą Kenię już tam zamykają. Co tak daleko jest ten port? To tutaj prędzej. A wy ich gońcie tam. Ci tutaj... On ma tylko dwie prowincje, jest 71. Ten jest 51. To już nie są takie słabe. No. Czekaj. Ma jeszcze trzy... A, bo on ma tutaj na dole jeszcze prowincję. Dobra. Ja nie wiedziałem, właśnie dzisiaj do... Nie. Nie. Fajnie było sobie zająć Krym, ale teraz nie chcę z tobą wojny. Albo w sumie wojna z Ukrainą, zająć sobie Krym. Nie mam w ogóle stolicę w Krymie. A co gdyby mi Rusek wypowiedział wojnę? Dobra, niech ci tam sobie zostaną, z tobą rozmowy pokojowe zażądam, tak? Bo mi nie są potrzebne z tobą walki. No wywal tą dyplomację. Dobra, ty wbij się tam na stolicę. To jest tylko dwa koła już? Dobra, ja szybko tutaj sobie zrekrutuję. To ja 6 koła mogę zrekrutować. Tu to samo. Tutaj tylko 4. Tutaj 3. Tutaj 2. Tutaj 1. Okej, Singapur się odczepił. To dopiero idzie tu. A ja nie mogę, ale oni mają tutaj dwie prowincje, o czym totalnie nie wiedziałem. To Djibouti? Ile ma prowincji? No tylko to, dobra. Tylko ten pasemek, który mi zabrał. Ja muszę zobaczyć, czy oni nie mają więcej tutaj. Nie. Nie, co? Wróć. Tak, oni mają jeszcze dwie prowincje. Czyli tyle, ile mają. A ci mają 10.
Tylko tutaj, dobra. To akurat jest dobre. Ojejku, oni próbują zatrzymać 78 koła. To mnie dosłownie bawi, że oni takie coś robią. Co ty tam wysyłasz jakieś... Dwa koła tam leci. Dobra, te 6 koła niech tam dokończy sprawę, a ten niech idzie też tu. Dobra, z Kenią jeszcze nie mogę zrobić rozmów pokojowych. Super. Tam z Kenią już wojna skończona. Tutaj 12 koła i 4 koła. Oni tego jeszcze nie widzą, bo tutaj jest ta granica. No Kenia chce rozmowy pokojowe, ale ja nie mogę tego zrobić. Oj, po co ja te jednostki tak wysyłałem? Dobra, ty ich już zamykaj tutaj. Pudło. Nie, na ten port to przenieść. Nie no, jak ja zaraz z tym Djibouti nie wytrzymiem. Dobra, teraz wystarczy wysłać większość jednostek tam. Te 5 koła wytrzyma te marne ataki. No jasne, teraz tam będą wysyłać ataki. Mordo, 4 jednostki mi nic nie zrobią tutaj. Chyba, żebym nie miał kasy, to już tak.
70. Mogę zabrać całe Maroko, ale tych dwóch prowincji nie chcę. Ile reparacje wojenne? 7 kosztują. No to ja chcę reparacje wojenne od niego. Nie chcę wojny z Mauretanią. Mi wystarczy tylko ten kawałek ziemi od Maroko i tyle. To od was żądam. O, całkiem dobre prowincje oni tutaj mają. Jaka to była prowincja? Na piątkę, a tu jest na siódemkę, ej. Opłacało się ich podbić. Ale dobra, abym nie miał już na pewno 100% żadnych kłopotów tutaj. To podbiję sobie jeszcze Kenię. Dobra, tutaj 9, tutaj 6 koła. Oni mają 4 prowincje, to są tylko tutaj. Muszę się upewnić, żeby... Nie, stary, ja nie chcę rozmów pokojowych. Mi się tutaj wszystko podoba. Skończyłem wojnę z Maroko. Wszystkie jednostki są tutaj. Dobra, przenieś ich na ich stolicę. Ale to troszkę potrwa, zanim tam dopłyną. Dobra, co my tutaj mamy? Uuu, tam na północy mieli dużo armii. No dobra, ja też umiem tutaj rekrutować. Tutaj też jest pustynia. Jakieś jednostki tam. Tutaj mają 5 koła. Ojejku, oni wszędzie im się przebili. Jakim cudem? No szybko tutaj coś rekrutuj. Ile ja w ogóle tutaj mogę zrekrutować? 2 koła. 3 koła. 4 koła. 1 koła. Okej. A tutaj pewnie zaraz bunty powstaną. Ja zapomniałem o tych jednostkach. Niech oni im się wbiją na stolicę. Ja to chciałem wysłać na to Djibouti. Obydwaj polecą na ich stolicę. Jakieś 18 koła będzie z tego. Tam się coś... Co?
Jestem 8 koła na minusie. Ciekawe. A prowadzę dwie wojny. Brakuje mi to jeszcze tych terenów i Hiszpanii. Czyli łącznie trzech państw jeszcze. I najwięcej potrzebuję z Hiszpanii. Ale jakbym miał tak o tak sobie podbijać, to jakbym grał Hiszpanią, albo raczej Indiami, to musiałbym podbić Arabię. <laughs> Super. O, to jest Giga Erytrea przecież. Ale my nie gramy Erytreą. Gdzie są te moje? Tu dopiero! Ten Ukrainiec mi się nigdzie nie desantuje. Ogólnie tutaj Czarne Morze jest podzielone na cztery części. Widzę dwie dolne części. Jak on sobie stąd wypłynie tutaj i później będzie on tutaj albo tutaj, to będę te jednostki już tutaj widział. Przez to, że mam Turcję. Ten Istanbul to jakaś słaba ta prowincja. No, tak jak powiedziałem, to będzie 18 koła. Co się stało? Maroko mi kasę wysyła. A no tak, bo oni reparacje wojenne mieli mi dać. Super, kasa mi się teraz przyda. Bo ja mam 10 tysięcy na minusie. Nie wiem, komu ja oddaję te 10 tysięcy. Na pewno żadnemu państwu. Bum. Teraz nagle 6 koła. Tutaj... Okej. Dobra, tam na północy mi słabo idzie. Nic na twierdzy nie mieli. Tutaj nic nie mają. O! Trzy koła tutaj stało. Ciekawe. Pewnie zbierali jednostki. Żadnego pokoju nieba. Dawaj Sewastopol. A wiesz co? Dawaj cały Krym. To będzie lepsza opcja. Ten iść do góry. Tutaj 0 jednostek, 0. Widać, że wiedzą, że nie mają szans.
Gdzie Rusek płynie? Oni tutaj nawet jednostek nigdzie nie mają. Dobra, ja mam świetny pomysł. Z Erytreą mam już rozmowy pokojowe. To sobie od nich zabierzemy. O, mam 24 koła na plusie teraz nagle. Super. Dobra, teraz na pewno im zabieramy Krym. Sewastopol 8. To ma 5. Tutaj czwórki, szóstka. Co to są za prowincje? Ja chcę wszystko zabrać, ale nie mogę, bo inaczej Rusek będzie miał do mnie dostęp, ale dobra. I Ruska stąd chyba możemy wykopać. Bo jak go tutaj zaatakujemy, to on będzie musiał chyba ze Sankt Petersburga do mnie przypłynąć. Ojejku, ale ta Ukraina to takie ładne prowincje, no. Że to aż szok. Ej, zobaczcie, Bułgaria jest od... A Bułgaria Rumunię zajęła! <laughs> Bułgaria jest przeze mnie teraz otoczona. A nie, jeszcze Grecja tutaj. Grecja ma ze mną dobre. Z tym mam coraz lepsze. Serio, już 17 minut? Tak szybko to leci. No dobra, przynajmniej jestem coraz bliżej swojego celu. Ale podbiłem tylko jedno państwo, które potrzebuję. Bo ja zamiast się szykować na te państwa, które muszę podbić, inne państwa mi wypowiadają wojnę, których w ogóle nie potrzebuję. I słuchajcie, dziękuję wam za 20 subskrypcji, bardzo wam za to dziękuję. I część czwarta jeszcze dzisiaj. Do widzenia.